Cześć, witajcie serdecznie. E, dzisiaj sobie porozmawiamy, słuchajcie, o Xboxie. E, będzie też odcinek o Playaku. Być może nawet będzie przed tym, zobaczymy, jak się ułoży. E, ale do czego zmierzam? E, zmierzam do Gamescomu. Opowiemy sobie mniej więcej, czego możemy się spodziewać na Gamescomie. I opowiemy sobie troszkę o Obsidian i o dzisiejszym newsie, więc pewnie wrzucę to wcześniej. A mianowicie hmm, będę sobie tu, słuchajcie, mam ściągę taką przed sobą, będę sobie tam czytał, czego mniej więcej możemy się spodziewać yy, na Gamescomie od Xboxa. Gamescom dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego sierpnia, więc już niedługo. Mają być nowe filmiki, nowe zapowiedzi jakieś, yy, nowe trailery, nowe pokazy gier. No i tutaj wiemy, że Avowed e, jeszcze nie zostało to potwierdzone, ale prawdopodobnie gra wyleci na początek przyszłego roku, więc w tym roku sobie w Avoweda niestety nie zagramy. Tłumaczą to podobno tym, że Jezu, co to do tego Game Passa wyjdzie, a nie wyjdzie, więc tak naprawdę będzie dodatek do Diablo, będzie ten Towerborne i oczywiście będzie Indiana Jones, no i Stalker dwa, e, więc e, szkoda, że ten Avowed wylatuje, ale to ma być jakoś początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, wiemy też, że Obsidian, jak już jest na tym Obsidianie, pracuje nad kolejnym niezapowiedzianym tytułem. E, oczywiście wodza fantazji już została wnet puszczona. Ludzie oczekują Fallouta New Vegas dwa. Jest to bardzo realne, ponieważ Obsidian, ponieważ w rękach Microsoftu jest i Obsidian, i Bethesda i mogą się fajnie tym I P wymienić i nic nie stoi tak naprawdę na przeszkodzie, żeby faktycznie dać ludziom Fallouta New Vegas dwa, gdzie z tych ostatnich Falloutów, no to właśnie ten Fallout od Obsidian, czyli New Vegas, był najlepszym, e, może nie tyle, że ocenianym, ale jakby gracze najbardziej sobie cenili właśnie Fallouta New Vegas, a nie to, co wydawał Todd Howard. Więc już jak temat Obsidiana zamknąłem, no to zobaczmy sobie, co możemy zrobić. Ma być Age of Mythology, ma być Avowed, ma być Ara, ma być Diablo, ma być Diablo Immortals, ma być Elder Scrolls, Fallout siedemdziesiąt sześć, Towerborne i World of Warcraft. A także mają być oczywiście Stalker dwa, Warhammer, Ark dwa, Star Wars Outlaws, słuchajcie, Square with Gun, Winter Narrow, Creative F, nie wiem, nie znam tych trzech tytułów, no ale coś będzie. Mówię, zapowiedzieli, że pokażą jakby nowe, nowe materiały z, z tych tytułów, które oprócz Avoweda miały, mają wyjść w tym roku, bo Avowed niestety, tak jak dzisiaj czytałem, przełożony. Moim zdaniem to też nie bardzo chodzi o samo to, słuchajcie, przełożenie tego Avoweda, tylko ludzie troszeczkę jednak na tą grafikę narzekali i myślę, że ten dodatkowy czas chcą wpompować grafikę, bo gra jest podobno już w bardzo dobrym, e, stopniu ukończenia. <clears throat> Więc wydaje mi się, że będą chcieli tą grafikę trochę bardziej może realistyczniejszą zrobić. Zobaczymy, zobaczymy. Więc Avoweda ma być nowy materiał. <clears throat> Z Indiana Jones ma być nowy materiał. Ze Stalkera dwójki będzie nowy materiał. No ten Tower Board ma wyjść, więc no gier i tak będzie, ale szkoda. Powiem wam, że szkoda, że ten Avowed wyleciał, bo byłem ciekaw, co, <clears throat> co, co Obsidian wysmaży jako swoje nowe I P. A wiemy, że oni te gry robią naprawdę solidne. Może nie rewelacyjnie wyglądające graficznie, ale gameplayowo, historia, to się wszystko w ich grach zgadza, więc szkoda, że ten Avowed wyleciał. Zobaczymy, co pokażą na Gamescomie. Ma Microsoft czym walczyć, no bo i dodatek do Diablo, nowa klasa. Trochę się cieszę, bo słuchajcie, posłuchałem sobie o tej nowej klasie i podobno to ma być taki, no najbliżej jej będzie do mnicha, więc się cieszę, super, bo mnich to była moja ulubiona klasa z Diablo trzy, więc chciałbym, żeby ten Spirit Bomber, czy Spirit Born, czy jak on się tam nazywa, faktycznie, no a prosi, których oglądam od lat i tam wiem, że są no, najmądrzejsi, jak to się mówi, porównują, że tej klasie najbliżej do mnicha, więc cieszę się, mam nadzieję, że wrócę do Diablo, bo powiem wam, że tak jak na początku nabiłem ten setny level, e, pograłem tak później, żaden sezon mnie nie porwał na tyle, żeby pograć, e, pograć to dłużej, więc mam nadzieję, że dodatek i nowa klasa postaci sprawi, że wrócę do Diablo cztery i to jeszcze w tym roku, więc na dodatek jak będzie Stalker dwa, jak będzie Indiana Jones, to myślę, że ta końcówka, no i Call of Duty, słuchajcie, w Game Passie, no to myślę, że będzie naprawdę, naprawdę, oby tylko te gry były dobre, bo to, że jakieś gry będą, to wiemy, ale żeby to były dobre, fajne, grywalne tytuły, jakie będą, czas pokaże. Także czekamy, Gamescom zapowiada się solidnie. Myślę, że jak będą jakieś niespodzianki, no to wiadomo, że nam tu i w oficjalnych informacjach nie napiszą, bo zostawiają sobie to na Gamescom. A myślę, że słuchajcie, jakąś jedną rzecz, o której nie wiemy, coś tam nam Microsoft rzuci, żeby podgrzać atmosferę. No i tyle, kochani. Dajcie znać, czy czekacie na Gamescom, co byście chcieli zobaczyć na Gamescomie i ogólnie co tam u was słychać. Trzymajcie się, cześć, yo!